Cześć, jesteś fanem Mario i Portala? Jak tak, to ta gra jest idealna dla Ciebie. Jest ona połączeniem Mario oraz Portala. Dzięki niej jest już wbudowana kampania oraz normalny Mario. Ale co z tego, jak możesz zrobić także własne kampanie. Gra jest produkcji firmy Stabs Yourself, co jest na tej stronie do pobrania. Link będzie oczywiście w opisie. Gdy już pobierzemy, uruchamiamy. Jak widzicie, gra już mi się odpala. Widzicie od razu zmienione tło. Na razie pokażę wam grę. Oczywiście piosenka z Mario. O, jak ktoś grał w Portala, może sobie przypomnieć, o co w tym chodziło. Musisz przenieść to od to. Tu. Ups. Trochę mi nie wyszło. Dobrze. A więc przeszliśmy pierwszy test. Tym, że razem. Ta gra jest teraz bardziej do główkowania, mi się wydaje. O! Proszę. I przeszliśmy. Ale ups. Trzeba kolejny. Aha, już rozumiem. No. No i przeszliśmy pierwszy poziom. Nie wiem, czy to jest ogólnie wbudowana tylko jedna plansza, czy więcej. Ale zaraz się przekonamy. Widać, że tak, ale nie będę pokazywał. Sami sobie przetestujecie grę. Pokażę wam level editor, ale w to zaraz. Możecie tutaj zmienić sobie, jak by to powiedzieć, na zwykłego nawet Mario. Patrzcie, i oto zwykła wasza plansza. Teraz, gdy bez niczego, możemy usuwać klocki. Na przykład, proszę o to tak. Naciśniemy klawisz E, przepraszam, Escape, klikniemy Tiles, mamy wszystkie rzeczy. Możecie dodać jak w podstawowym Mario. Proszę, o.
Monety. Co tutaj jeszcze szybko dodać? Powiedzmy murek. Prawym przyciskiem myszki przenosimy. Powiedzmy tutaj usuniemy i będzie woda. Przetestujmy teraz grę. W zakładce Tools nazwałem mapę, na przykład testowa mapa. Autor sebek.pl. Testowa mapa. Tutaj wybieram ilość życia. Ja na przykład wezmę 5. Patrzcie, ile plansz może być. Aha. A tam. Tak samo portale, patrzcie. Wszystko działa pięknie. <clears throat> Tutaj macie wszystkie, na przykład portale itp. Potworki możecie dodać, na przykład grzybki sobie chodzą, troszeczkę ich dużo, ale okej. Różne bonusy. I proszę, testujemy mapkę. Tu. Ups. Coś mi nie pykło. Ale sami widzieliście. Grę bardzo przyjemnie można stworzyć oraz bardzo długą, jak normalny Mario. Dziękuję za obejrzenie. To jest mój pierwszy filmik z głosem.